Siemanko wszystkim, tu Haroldzik. Jesteśmy dzisiaj w Chechle drugim na kopanku K P Explorer i festiwalu pierwszym historycznym Histo, Histo, festi, pierwszy festiwal historyczny w Tereninie.
Także to wszystko od namiotu w lewo do lasu i łącznie tam w stronę linii do końca, łącznie z tym polem, co są te brzózki.
Proszę bardzo.
Tutaj ta część zasiana oczywiście już nie wchodzi jakby w nasz zakres. Teraz tak też tak mówiliśmy, teren jest dziewiczy, my do końca nie przeszliśmy go, żeby wyeliminować jakieś no, rzeczy niebezpieczne. Miejmy nadzieję, że takich rzeczy nie ma, ale też dobrze wiecie, że jesteśmy w rejonie dość dużych walk pierwszej i drugiej wojny światowej, więc gdybyśmy znaleźli jakiś niewypał, zgłaszacie to do nas, my będziemy to zabezpieczać i zgłaszamy to na policję, tak?
To co, gdzie idziemy?
Tak, tam, Do lasu.
Do lasu.
Nie, tu gdzie Bele nie.
Nie, tata, chodź do lasu.
Tu gdzie bele nie. Tam gdzie jest niezebrana trawa.
Zaraz znajdziemy. Ale ty, ja tobie dam złoto, będziesz się cieszył.
Zaraz znajdziemy. Dobra, ja się będę cieszył, a sobie będzie złoto targał. Chodźmy sobie dalej. Dobra, my już zaczęliśmy. Idziemy teraz na miejscówkę. Jestem przed nami. Ludzi. Zobaczcie sobie sami. Na razie dobrze się zaczyna. Dzieci są w lesie, w lasku mają kopać. Tam są dla nich przygotowane nagrody. A my idziemy na koszoną trawę. Widzimy się przy pierwszym złocie. Hihihi. No i ja mam pierwszego fanta. Jest tu kuleczka muszkietowa. Znalazłem ją tu, pod nogą. Tam mnóstwo ludzi chodzi sobie. Już jedna osoba znalazła złoto. Łysy uciekł pod krzaczek, bo mu gorąco. Nie no, żartuję, też tam coś grzebie. Mam nadzieję, że coś znajdzie. No ja na razie tylko ta muszkietówka, więc jeszcze bida. Ale liczę, że łysy nic nie znajdzie dzisiaj. Dobra, do zobaczenia przy następnym dołeczku. Co tam masz?
Poliki, widzisz?
To ty poliki zbierasz?
Tak.
Myślałem, że ty na złoto przyjechałeś.
Nie.
Taki piękny teren dzisiaj mamy w Tereninie. W sumie to Chechle do góry drugie. Ciekawe, gdzie tu jeszcze jest to złoto. Pewnie tam, gdzie organizatorzy chodzą, coś mi się wydaje.
A to złoto już jedno znaleźli, nie?
<laughs> No, znaleźli jedno złoto, więc słyszałem. Teraz nasza kolej. I proszę bardzo, kolejny fancior. Tu z dołeczka. Tym razem wypadła posrebrzana łyżeczka albo coś łyżeczko podobnego. Proszę bardzo, są wzorki, jest łamana, no ale widać, że była posrebrzana. Tadam! No i mamy kolejny dołeczek, tym razem wyszedł nóż złamany. Posrebrzany był chyba też. Tak, był posrebrzany. Później wam wyczyszczę i pokażę, jak on mniej więcej wygląda. A ty, młody, coś masz?
Nic.
Nic jeszcze? Złota nie znalazłeś?
Jeszcze nie, ale próbuję dalej.
No widzisz, to powodzenia ci życzę. I tutaj, moi drodzy, kolega sobie znalazł złotko. Pokaż mi, jak to wygląda, mój drogi. Ja tam widziałem, jeszcze większy był jakieś.
Był chyba dwugramowy pierścionek.
Mhm. O królu złoty.
Czekajcie. No ja normalnie bije tak jak powinno.
<laughs> Oryginalne. <laughs> Nie podróba.
<laughs> Oryginalne złoto. Ale malutkie, ja cię kręcę. Ale to powinno normalnie bić fajnie wszystkim, kurde. Ale to co, pierwsze złoto chyba, nie?
Wiesz co biło?
Jak biło?
Tak, tak.
Jak ci było na garecie? Mocno?
Jak ołów.
No mocno.
Jak śmieci jakiś.
No to jak garet. Ale dzwoniło jak do kościoła na mszę? Ale tak to nic, nie? Oprócz tego złota na razie.
Same takie bytowe śmieci.
Jeszcze. No też tam znalazłem ten kawałek noża, kawałek łyżki, kawałek czegoś i tak to i muszkietówka.
Przynajmniej
I ja się przyniosłem w krzeczory. Wszyscy chodzą tam z tyłu po łące. Jednej, drugiej, trzeciej. No ja tym razem pięć groszy. Widać? Coś widać chyba. Jest pięciogroszóweczka, P R L. Z tego dołeczka. Tym razem skoczył jakiś numerek. Jakiś numerek dziewięćdziesiąt dwa. Widać? Widać. Z tyłu nie ma nic. Nie, trzysta albo dziewięćset dwadzieścia siedem chyba. Numerek dziewięćset dwadzieścia siedem. Zapraszamy po odbiór kotleta schabowego. No i ja, moi drodzy, nie znalazłem złota. I jeszcze znalazłem jakieś dziecko. Z okazji Dnia Dziecka znalazłem złoto. Łysy też jeszcze nie znalazł złota, chyba że Łysemu się powiedzie, to znajdzie. A jak nie powiedzie się, to nie znajdzie. Ja już zdałem tam, co znalazłem. Na Łysego nie czekam. Jadę jeszcze, muszę coś załatwić i jadę się rozkładać z naszym wspaniałym stanowiskiem. Dzięki, Szymon, za namiot. Mam nadzieję, że następnym razem razem ze mną tam pod nim będziesz koczował. Nawet na pewno. <laughs> No i na chwilę obecną to tyle, co? Widzimy się już w Tereninie na zlocie, nie?
No i siemanko wszystkim jeszcze raz. Trochę padało, nic się nie działo. Idziemy właśnie zobaczyć inscenizację z pierwszej wojny światowej. Jak słyszycie, nieźle się tu dzieje. To patrzcie teraz. Prują się jak wariaty. Idziemy zobaczyć bliżej. Tak.